Nie wiem, co dzieje się dzisiaj w Twoim życiu, ale bardzo prawdopodobne jest to, że właśnie gdzieś gonisz albo pędzisz. Jeśli tak jest, to ten odcinek będzie szczególnie dla Ciebie, także zostań ze mną w kwadransiku ze słowem. Cześć dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Trochę się tu nie widzieliśmy w kwadransiku ze słowem. No bo właśnie sam pędziłem i sam goniłem z jednego miejsca do drugiego, żeby głosić Słowo Boże. Miałem ostatnio trochę zerwanych nocy. Wracałem do domu o trzeciej albo o czwartej nad ranem, bo głosiliśmy do późnych godzin w wielu różnych miejscach. No, i powiem wam, że to był naprawdę wymagający czas ale wierzę, że wyda też dobry owoc. Dzisiaj, wiecie, tak pomyślałem sobie, kiedy wstałem rano, że podzielę się z Wami w tym kwadransiku trochę tym, co sam przechodzę, sam przeżywam, bo wielu z Was może przeżywać bardzo podobne rzeczy i podzielę się z Wami tym, co wierzę, że Pan Bóg mi pokazuje w takich bardzo drobnych rzeczach, które myślę są pomocne i będą pomocne dla tych, którzy... No właśnie, też gonią, też pędzą, też się ciągle spieszą i ciągle jest wiele rzeczy do zrobienia. To jest, mam wrażenie, bożek dzisiejszych czasów, to, że nie mamy czasu. E, że mówimy ciągle nie mam czasu na to, nie mam czasu na to, kiedy mówimy w rodzinach, w domach, w relacjach, które są dla nas ważne. Nie mam czasu, nie mam czasu, nie mam czasu. To bardzo często to nie mam czasu jest naszym bożkiem. I e, wiecie, modlitwa jest czymś, co naprawdę ma moc, ma ogromną moc. Wydłużyć nasz czas. I, I to jest moje doświadczenie z dnia dzisiejszego, bo to nie ukrywam, też, był, <laughs> też było wyzwanie, żeby wstać tu rano. Eee, może widzicie po moich małych oczach, że dopiero co wstałem, ale to wszystko po to, żeby właśnie podzielić się z Wami słowem. I wiedziałem, że mało, rano mam bardzo mało czasu, że się prawdopodobnie nie wyrobię z jedną, z drugą, z trzecią rzeczą, bo wszystko było dość mocno zaplanowane. Dzisiaj jadę i do Wrocławia i do Krakowa. Eee, mam tam różne wydarzenia i, i spotkania. Ale chcę Wam powiedzieć takie ciekawe ciekawej też rzeczy, która się rano zadziała. Wiedziałem, że rano mam zaplanowane wszystko i kiedy wstałem rano, kiedy się obudziłem, to wiedziałem, że trochę zaspałem tak z 20 minut. A jak masz zaplanowaną godzinę naprawdę, czy półtorej godziny tak dość mocno, to wiesz, że te 20 minut to dużo Ci zmienia w Twoim planie. I pomyślałem sobie... Muszę zrobić to, muszę zrobić to, bo się nie wyrobię, bo będą na mnie czekać, bo będzie to i tamto. I pomyślałem sobie, a może spróbowałbym oddać te 10 pierwszych minut po wstaniu Jezusowi, te 10 pierwszych minut na modlitwę, czyli chciałem oddać coś z czego, czego nie mam. Nie mam czasu, więc oddam Ci ten czas, pomyślałem sobie tak, kiedy klęknąłem przy łóżku, kiedy wstałem rano. Jezu, oddaję Ci coś, czego nie mam. My zawsze oddajemy coś, co mamy. My zawsze oddajemy czas, wydzielamy czas, wydzielamy Bogu czas. Że to wszystko jest Jego. I pomyślałem sobie, oddam Ci Panie to, czego nie mam. I oddałem Bogu te 10 minut. I chcę Wam powiedzieć, wyrobiłem się z wszystkim, z czym myślałem, że się nie wyrobię. I, i to jest, myślę, taka niezwykła lekcja. I o niej chcę Wam dzisiaj też powiedzieć. Przeczytamy za parę chwil e, też fragment ze Słowa Bożego, który, który o tym mówi. E, i, I wierzę, że to jest fragment, który który będzie mówił nam właśnie, będzie słowami zresztą Pana Jezusa, który, który powie nam, jak mamy żyć, który powie nam, co w naszym życiu, o co tak naprawdę w naszym życiu chodzi i ten fragment będzie, będzie bardzo, bardzo życiowy. Ale do niego za chwilę, bo chcę Wam też powiedzieć, że ostatnio podczas tych wyjazdów, miałem wiele wyjazdów, byliśmy w Legnicy na bardzo pięknym też dniu, Spotkałem się z, z dwoma szkołami, z ludźmi, z młodymi, z dwóch szkół, gdzie głosiłem Słowo Boże. Później wieczorem mieliśmy taką bardzo dużą modlitwę też o uzdrowienie razem z biskupem Piotrem Wawrzynkiem, z Tomkiem Piechnikiem ze wspólnoty Halleluja z, z Wrocławia. Kościół pękał w szwach i Bóg uwalniał ludzi, Bóg uzdrawiał ludzi. To Podzielę się z Wami ty, tymi historiami, myślę, w kolejnym odcinku, bo, bo one były piękne, to było niezwykłe. Jak Bóg przychodził ze swoją mocą, jak objawił swoją chwałę. I chcę Wam powiedzieć, że ostatnio podróżowałem w wiele różnych miejsc. Nagrywaliśmy, em, nagrywaliśmy fragment, znaczy ta, taką modlitwę też, która będzie opublikowana w Wielkanoc w telewizji polskiej w takim myślę bardzo dobrym czasie w którym wielu ludzi będzie siedziało przed telewizorami, będzie tam modlitwa uwielbienia. Ja będę wchodził też tam ze słowami, z takimi trzema krótkimi wejściami, by głosić Słowo Boże, będę prowadził modlitwę za ludzi. I to wszystko się nagrało, i to wszystko wiesz, że będzie, będzie dotykało wielu, wielu ludzi. Robiliśmy tak wiele różnych rzeczy. Naprawdę angażowałem się bardzo w ostatnich tygodniach, żeby, żeby Ewangelia docierała jak najszerzej, jak najszerzej. chcę Wam powiedzieć, że poza nawet tymi niezwykłymi historiami. Uzdrowień, uwolnień, które, które, które gdzieś, którymi się ludzie ze mną dzielili, i chcę Wam powiedzieć, że najbardziej gdzieś w tym, w tym całym czasie poruszały mnie historie, kiedy przychodzili ludzie i mówili: Marcin, dziękuję Ci za to, że przez Twoją posługę ja dzisiaj jestem z Bogiem, ja dzisiaj żyję w kościele, ja dzisiaj mam relacje z Jezusem, bo byłem daleko. I, I chcę Wam powiedzieć, że, że tych osób było tak wiele ostatnio, że pomyślałem sobie: że to jest tak nieprawdopodobne, że przez tak małe i drobne rzeczy, przez takie moje pojechanie gdzieś, nagranie takiego kwadransika, Bóg naprawdę zmienia ludzkie życie. I to jest coś, co mnie napawa bojaźnią bożą, bo ja daję coś tak małego, a Bóg zmienia czyjeś całe życie. To, to jest niesamowite. I dziękuję Wam za te świadectwa, którymi się dzielicie, bo, bo, bo to jest naprawdę dla mnie bardzo poruszające. I chcę Wam powiedzieć właśnie o takiej rozmowie, którą miałem teraz w Legnicy, po wszystkim, kiedy podeszła do mnie kobieta, którą pamiętałem z rekolekcji w Głogowie. Byliśmy tam parę lat temu, z dwa lata temu, myślę, z Robim Dawkinsem i z dr Mary Healy. To była taka międzynarodowa konferencja. Byliśmy zaproszeni do, do diecezji, by mówić też do księży. Był z nami ksiądz biskup tamtejszy. I, I też w ogóle była konferencja i modlitwa. I pamiętam jak ostatniego dnia prowadziliśmy modlitwę o uzdrowienie w parafii. Byliśmy tam z dr Mary Hildy właśnie z Robin Dawkinsem i była na spotkaniu kobieta, która przyjechała na wózku inwalidzkim. I modliliśmy się za nią. Robi pamiętam, była ją z tłumu, podszedł do niej, pomodlił się i ona mogła wstać z tego wózka, zaczęła chodzić i mieliśmy z nią później kontakt. I słuchajcie, ta kobieta, ona sama mi powiedziała teraz podczas tej rozmowy, ja mówię, przypomnij mi, dlaczego ty siedziałaś na tym wózku? I ona mówi, bo miałam nowotwór. Ja mówię, co, nie miałaś siły, żeby chodzić? Ona mówi, ja byłam umierająca. Mówi, byłam nowotwór, był, zajął mi w ogóle już całe, tutaj rozmówię od klatki piersiowej w dół, byłam cała w nowotworze i po tamtej modlitwie ja jestem zdrowa, całkowicie zdrowa. W ogóle stała jako okaz zdrowia, nie było widać nic po niej, żadnej choroby. I on mówi: Bo chcecie, Marcin, jeszcze coś powiedzieć? Wiesz, bo ja i moja koleżanka tutaj, my byłyśmy bardzo mocno w świecie ezoterycznym. My byłyśmy w ogóle w tych wszystkich ezoterycznych tematach. I mówi: Kiedy zaczęłam słuchać Twojego kwadransika, kiedy w ogóle słuchałam jakiejś konferencji, zacząłem słuchać Cię w internecie, się nawróciłam e i to doprowadziło mnie później do tych kolejnych kroków, że się pojawiałem na tych konferencjach. Mówi, to jest moja koleżanka, ona, ona obejrzała Twoją konferencję, kiedy obejrzała Twoją konferencję kiedyś w, w internecie, ja jej mówiłam o Jezusie, ona na pół roku przestała się ze mną w ogóle do mnie odzywać, bo ja się nawróciłam, ona miała ten swój ezoteryczny świat, którego nie chciała rzucić. I mówiła o Jezusie i ona przez pół roku się do mnie nie dozwała. Później zobaczyła Twoją konferencję i płakała przez trzy dni. I dzisiaj jest ze mną we wspólnocie. I pomyślałem sobie, to jest tak niezwykłe. To jest tak niesamowite, że Jezus naprawdę dalej zmienia życia ludzkie. I ta kobieta, wiecie, została wyrwana z piekła. Ten nowotwór trawił jej ciało i została uwolniona i uzdrowiona w tamtym, na tamtym spotkaniu i jest zdrowa do dzisiaj. I chwała Bogu za to. To jest, to jest coś, co jest nie, niezwykłe, nieprawdopodobne, i to jest coś, co pokazuje, jak wielki jest nasz Bóg, który przychodzi, żeby nas znaleźć, przychodzi, żeby nas odszukać. I kochani, chciałem Wam przeczytać ten fragment dzisiaj, który, który jest dla mnie mocny. Myślę, że nie będę go bardzo komentował, ale chciałbym, żebyśmy ten fragment sami dzisiaj usłyszeli, żebyśmy go przeczytali wspólnie i żebyśmy mogli razem usłyszeć, co mówi Jezus do naszego życia. Kiedy pędzimy? Kiedy dzisiaj pędzisz? Kiedy dzisiaj gonisz? Kiedy pewnie przez to wszystko troszczysz się i martwisz o swoje życie? Co mówi Jezus do tych, których najpierw uczył modlitwy postu jałmużny? Czyli tych trzech broni przeciwko Bożkom dzisiaj, bo modlitwa, mówimy o tym w Legnicy, kiedy się modlisz, walczysz przeciwko Bożkowi pod tytułem nie mam czasu. Kiedy się modlisz, i wstajesz rano i się modlisz. Bóg jakby poszerza twój dzień. To jest doświadczenie ludzi modlitwy. Ja też, kiedy się modlę, tego doświadczam. Kiedy pościsz, to odcinasz się od rzeczy, bez których myślałeś, że nie umiesz żyć. I pokazujesz sobie i Bogu Boże, ja, ja tak naprawdę tylko ciebie potrzebuję do życia. I kiedy dajesz jałmużnę, walczysz z Bożkiem, który nazywa się pieniądz. Który często kontroluje twoje i moje życie. Co mówi Jezus? Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie. To jest bardzo ciekawe, bo w tym komentarzu, znaczy w tym, w tym tłumaczeniu Ewangelii i w tym tłumaczeniu Słowa Bożego, to tłumaczenie jest wierne, bo w Biblii tysiąclecia czytamy nie martwcie się, nie troszczcie się zbytnio o swoje życie. W oryginale nie ma zbytnio i w tym fragmencie w tym tłumaczeniu też tego nie ma. Dlatego powiadam wam Jezus mówi: nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czy życie nie znaczy więcej, niż pokarm, ma ciało więcej, niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym. Nie sieją ani nieżną, nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec Wasz niebieski je żywi. Czyż Wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z Was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swojego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną. Nie pracują ani przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany, jak jedna z nich. Jeśli więc ziele polne, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie martwcie się zatem, nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym będziemy się przyodziewali, bo to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o królestwo Boga i o jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie Wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień samu siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Panie, dzisiaj modlimy się o to. Byśmy nie starali się o nic więcej dzisiaj, jak najpierw na samym początku o Twoje królestwo i o Twoją sprawiedliwość. Byśmy szukali wpierw Ciebie i wiedzieli, że wszystko inne będzie nam dodane. To nie jest jakaś pusta obietnica, to jest obietnica, którą nam dzisiaj dajesz, że kiedy pierwsze będzie pierwsze, kiedy ty będziesz pierwszy podczas dnia, kiedy ty będziesz pierwszy, kiedy wstaniemy rano. Kiedy ty będziesz pierwszy w naszych marzeniach, kiedy ty będziesz pierwszy w naszych dążeniach w życiu. We wszystkim, co robimy, w życiu prywatnym, zawodowym, kiedy ty będziesz pierwszy, wszystko inne będzie nam dodane. I nie będziemy musieli martwić się i troszczyć o żaden dzień swojego życia. Panie, prosimy Cię dzisiaj o to. Daj nam dzisiaj łaskę wiary. Byśmy uwierzyli w to słowo i byśmy uwierzyli w to, że to słowo jest prawdą dla naszego życia. Prosimy Cię o to dzisiaj. I dziękuję Ci, Panie, za każdy cud, za każdą osobę, która jest cudem, za każdą osobę, która ogląda teraz ten kwadransik. Proszę Cię, uczyń w niej dzisiaj nową rzecz i uczyń dzisiaj coś, co może uczynić tylko Twoje słowo, które jest ożywione przez Ciebie, Duchu Święty. Dlatego wołamy: przyjdź, Duchu Święty! Przyjdź, Duchu Święty! Przyjdź, Duchu Święty! Przyjdź Duchu Święty. I uczyń dziś nową rzecz, bo Pan czyni rzecz nową. O tym czytamy w, w dzisiejszym słowie podczas liturgii. Więc niech Pan czyni rzecz nową w Twoim i moim życiu. Amen. Kochani, zapraszam Was. Zapisujcie się też na wydarzenie w Ergo Arenie w Gdańsku 27 kwietnia. Widzimy się tam. Będę tam głosił Słowo Boże, modlił się też z Wami, o Was i będzie to piękny dzień w obecności Bożej. Zapraszam Was bardzo serdecznie, tam trzeba się zapisać, a na wszystkie inne wydarzenia bez zapisów również Was zapraszam, bo ich jest naprawdę sporo. Z Panem Bogiem, do zobaczenia.